Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta Cygańskiej Krainy na moim kanale, się ze mną Adam.
Jestem.
I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową pomostu. Jak widzicie, tam mamy takie dwa najrówniejsze w sumie płoty, że na tym samym piętrze są. I potrzebny by nam był pomost. Pomost, który zbudujemy z Adamem. I pomost, który będzie wychodził stąd. Więc ja bym to na początek już zrównał tutaj. Ogólnie Elmo też jest na serwerze.
Pomost z drewna będzie?
Co?
Z drewna będzie czy z czego?
Pomost, no tak, z drewna zrobimy. Ale musimy od razu obczaić tutaj sobie jakieś zejście, żeby to było tak, żeby nikt z drugiej strony nie mógł wejść oczywiście.
Jakiego?
Więc tutaj mamy gdzieś na równi. Ja bym to wyrównał. I tu musimy zrobić jakieś prowizoryczne zejście. Zejście, które... Znaczy tak, tu musimy wtedy od razu też chyba zrobimy tak, żeby to wiesz, było na równi. Więc idź po brukowe, brązowe, jak to jest? Brzozowe deski, bo już się... <laughs>
Mam pół płytki, tak.
No tak, o te półpłytki mi chodziło. I zrobimy teraz, żeby wiesz, to było równo. Więc ja bym... Aha, już źle zrobiłem. Więc musimy tutaj zrobić tak, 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 tak i tak. Więc tutaj sobie wyrównamy oczywiście. Tutaj sobie takie zejście musimy zrobić, bo planuję, żeby ten pomost był jakby na tym piętrze. Na tym tutaj gdzieś, tu gdzie ja stoję, żeby on tak wychodził, nie? I czekaj, bo tu jakieś kurna mi się zawieruszyły. I musimy to zrobić właśnie w taki sposób też, więc trochę, czekajcie, tak zrobię. Tymi półpłytkami trochę tu popracujemy, oczywiście. Tylko że nie mamy tych półpłytek. Poszedłeś po drzewo?
Tak.
Dobra.
Tylko brzozowe?
I tam to też możesz przynieść to drugie, bo też będzie z niego jakby też pomost. Musimy to jakoś też taktycznie ogrodzić, czyli chyba będą proste płotki, że tutaj płotkami to zrobimy. Zobaczymy, jak trochę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo jeszcze musimy zjechać jedno piętro. I to oczywiście będzie wysunięte z tej strony i z tej strony, tak to zrobimy. Więc tak, musimy tutaj jeszcze jedno drzewo ogarnąć. Mamy takie nieprzerobione. Mamy w sumie, mamy jeszcze trochę tego. Więc tak zrobimy, o. I bym to w sumie o jedno tutaj podniósł. Czekajcie, jest tak, tak. O jedno podniósł. Aha, nie doskoczymy, więc muszę wziąć sobie dirta. Więc no, wiecie, musimy sobie tak o jedno to podnieść i najlepiej bym to połączył tak płotkami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ogólnie dzisiaj odcinek taki trochę z buta zaczęliśmy, więc Będzie dzisiaj trochę taki odcinek, widzicie, pierwszy taki długi na tym. Myślę, że zdążymy w normalnych 25 minutach to zrobić. Następne odcinki też się ciekawie już zapowiadają, mamy pomysły, więc czekajcie, tu mamy siekierę, nie mam kilofa. Kilof się potem... Nie no, kilof chyba dzisiaj nie będzie potrzebny. Adam, już możesz wrócić z drzewem, masz na tyle?
No trochę mam.
Dobra, ja bym tutaj jeszcze... Tu będzie dirtem trzeba oczywiście zasypać. Jakoś to zrobić umiejętnie, żeby to w miarę wyglądało. Oczywiście. Oczywiks. Czekajcie, tutaj było tak, więc tak samo zrobimy. Dobra. Gdzieś z tym drzewem. I teraz Wafel, musimy mieć jakiś pomysł. Pomysł, żeby tutaj to jakby połączyć ładnie. To tu, żeby to było, wiesz, ogrodzone musimy. I ten pomost oczywiście wyciągniemy chyba z półpłytek też zrobimy, nie? Tylko pomost będzie, mi się wydaje, tu jest na 5, to pomost zrobimy na 3, a te po bokach też jakby na 5, tylko że tam będą drabinki, płotki.
No.
Dobra, daj te.
No.
To idź przerób.
Mam takie drogi.
Idź przerób te brązowe. Brązowe przerób! No i... Dobra, tak lepiej będzie. Trochę tam parę ich przerób na razie.
Na pół płytki.
Tak. Oczywiście. I musimy teraz wymyśleć, jakby tutaj musimy, mi się wydaje, tu zrobimy płotek, tak i tak wejdziemy. Ten pomost też nie chcę, żeby był długi zbytnio. Będzie gdzieś, myślę, dotąd. Żeby tutaj też jakby w razie w ktoś z drugiej strony chciał łowić nielegalnie, to ten... Choć wejście tutaj jakiekolwiek tutaj zrobimy, mi się wydaje. Jakieś, choć nie, tutaj nie będzie wejścia, przecież jak ktoś wejdzie do mnie, to będzie po prostu mógł tak zrobić. Kontynuujmy.
Tam będzie równo z wodą, czy na jakiej wysokości ten pomost?
Co? Tutaj, na tej, co teraz jest.
No.
Na tej, o. Zniszczyć to trzeba. Myk. Tak dokładnie. Ogólnie już się ciemno robi, także będzie ostro. I tak, dobra. I teraz to musimy chyba, wyciągniemy po prostu ten pomost na wprost, nie? I otoczymy moim zdaniem półpłytkami. Dobrze będzie? Czekaj, zobaczymy. Na dobrej wysokości? Dobrze będzie, no.
Super.
Czekaj, czy na tej półpłytce można coś postawić? No tak, będzie dobrze. Więc takie płotki się po prostu postawi. Nie.
Dokąd on ma być?
Tak do połowy. No jeszcze z 5 kratek może. Coś takiego.
Kurde, nie wskoczę na niego.
Dwie mi zabrakły. Jakieś oświetlenie by się tu też przydało od razu. Zróbmy. Taki bajer. No wiecie, takie trochę proste to będzie, ale zobaczymy, czy teraz płotki trzeba zrobić na sam start. Taki pomościk zwykły, tylko że tu na końcu ja bym zrobił, jakoś to musimy rozwiązać. Bo jak my to całe obgrodzimy, to jak my będziemy łowić?
No. Albo się zrobi... Kurde. Albo można zrobić jakąś furtkę czy coś.
Że tu furtkę przykładowo i tu będzie taki krótki pomost, że o, tu trzy...
Albo patrz, po prostu dotąd dojedziesz płotkiem, tu też dotąd i tu zostawisz otwarte, bo i tak nikt stamtąd nie wskoczy, bo nie ma szans.
No. Znaczy wiesz, i tak mamy tu otwarte. Kurwa, drzwi się zamyka.
To powiedz.
No. To dawaj te płotki.
To nie ma, ty masz drewno.
A ja mam tu drewno, dobra. Zwracam honor. <laughs> Gdzieś tu, tak, tu mam crafting. Trochę nie graliśmy na serwerze, a ten odcinek w sumie oglądacie w niedzielę. My go nagrywamy kiedy? W czwartek dzisiaj, nie?
Kto by to wiedział?
No, tak trochę nam dni lecą, tak powiem. Jak się nic nie robi, to wiadomo. <laughs> 24, zobaczymy, czy starczą. Taki trochę prosty ten pomoc Clipper, uważaj. Najprostsza taktyka. Ja czekaj, tu nam się uda. W powietrzu będzie, więc tutaj robimy tu podwójne, nie?
No.
Pogrób tak. Masz półpłytki? Masz półpłytki. O Jezus, jak nie <laughs> zamiotało mnie w tą jedną stronę, ty.
W sensie tak.
Dobra.
Tak.
Albo jakby tu o jedną wyżej zrobił, żeby to tak nierówno nie było, o. Ale to nie wyjdzie.
W sensie tu?
Spod spodu byśmy musieli.
No.
Ale nie, tu będzie na dwa, to wyjdzie.
No dobra. Czekaj, a weź ten nowy kop.
O. Aha, czemu tak? Czy tu są podwójne? Aha, bo tu, no.
No ale to jest na pół bloku ten.
No to lipa.
To całe byśmy musieli dać niżej, o to.
To robimy tak?
Kurde,
O, że to jedno niżej, nie? Tu będzie takie zejście, dobra, no.
no.
To dawaj. Robimy to. Idź pod wodę, łap to.
Kurde.
Ty nie kop może, ty łap tylko, bo się siekierę sobie rozwalisz.
No tak.
O, dobra. Trochę się ciemno zrobiło, można by było iść spać. Idziemy spać? A nie, Elmo jest na serwerze. O Jezus Maria. Tutaj też trzeba wtedy dorobić, o. Czy to tak po... Aha, tutaj też wafel.
Tu.
No. A z drugiej strony też zapomniałeś się.
Tu też.
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Ja to tego nie robię. Dobra, i teraz to niżej trzeba.
Tak, to tak. O, dobra. Masz te? Dobra, to ty tu rób. Czekaj, bo wskoczyć chcę. I co, robimy jedno wyżej tutaj? Takie podejście? Tam na łowienie? Co? Czekajcie, bo muszę sobie zrobić trochę... Aha, Adama wywaliło, widzę. O, coś tam jest, Adam.
O kurde.
Halo, halo, Warszawa, halo, halo.
O. Aj, kurde, źle położyłem.
To się nazywa oszczędność materiałów. Dobra. Dobra, tutaj tak. I tu, i tutaj. <laughs> O, zrobimy taki design trochę, o. Że tu takie wejście będzie. I tu, o, że tu wyżej?
Kurde, czemu tu się wyżyło? A dobra, bo ja do tego robię. Myślałem, że to jest do końca.
Ja, ale tu nie robimy, że na tym piętrze będziemy budować, czy jak? W sensie łowić.
A co? No na tym chyba co jest, nie?
A dobra, co?
Na tym co jest niżej chyba będziemy łowić, nie? W sensie tak do końca chyba. Kurde, nie mam już.
No właśnie o to mi chodzi teraz. Czekaj, mam, ja mam. 8. I będzie... No i tutaj do łowienia. Teraz trzeba to trochę oświetlić. To będzie tak i tu będzie tak. Dobra. I chyba tyle będzie, co? W sumie. Pod spodem jak to wygląda?
No.
Wygląda to tak chamsko trochę? Robimy jakąś stópkę? Co tu odwalone jest? Czemu te rzeczy tu leżą?
Nie, on to wyrzucił.
Dobra. To tutaj tak. Chyba bajer, dobrze, nie? Gites jest.
No.
Taki pomościk.
Bo z drugiej nie wejdziesz. Czekaj, czy się ryba tutaj do góry wrzuci, czy nie?
No właśnie o to chodzi.
No, gites jest.
Tak.
Dobra. W sumie to myślałem, że będzie najdłuższy. No, nie no, w sumie będzie najdłuższy odcinek. Także no, skończone. Myślałem, że nam tu trochę dłużej zajmie. Oczywiście też widzicie taką trochę prostota, ale jest gites, nie?
No.
Także dostałem wędkę nawet, no dziękuję bardzo. Także to by było na tyle w tym odcinku. Byliście ze mną Adam.
Byłem.
Także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.